Cele misji bez zmian. Uważaj na złowrogie cienie.
Cienie? Wzmacniacze są wyłączone. Ale nie odciąłem się. Nawaliłem. Dziwi cię to?
Wrono, statek się zmieniał, nim przybyliśmy.
Potem było tylko gorzej.
Jakby wzmacniacze zmagały się z nieznanym zakłóceniem. Ale działają.
Pnącza wpełzają we wszystko i zmieniają to. To przypomina wyprawę do Czarnego Ogrodu. Przełomów zawsze dokonywaliśmy siłą. Chyba ty. Tak. Miałeś aż nadto wyborów w swoim życiu. Nie byłeś dzieckiem miotającym się między autorytetami. Strażniczko, jak ci idzie opieka nad nim? To sprawa między nami.
Powoli.
Słuchaj swej pani. Nie chcemy zagrozić powodzeniu misji.